Wciągnąć się. Bądź już bezpieczny w sieci z nieznanych linków. Nie ściągaj żadnych śmieci, by podawać dane. Potrzeb niech cię nie wzrusza, nie ociągaj się. Załóż antywirusa.
Akcja społeczna Rozsądnie i bezpiecznie w cyberprzestrzeni powstała dzięki rozmowom z uczniami naszej szkoły. Wynikało z nich, że młodzież spędza znaczną część swojego czasu w sieci. Zdecydowana większość z nich była świadoma tego, w jaki sposób poruszać się w internecie.
Wzięłam udział w projekcie, żeby pokazać dzieciom i dorosłym, jak powinno się zachować przy komputerze. Też można stracić wzrok i przyjaciółek, i kolegów, no bo zamiast spędzać czas przy komputerze, można sobie by było wyjść na dwór, tam się z kimś pobawić.
Wziąłem udział w akcji, ponieważ internet jest czasem niebezpieczny dla dzieci. Mogą trafić na nieodpowiednie treści i filmy. Osoba dorosła może podać się za dziecko i chcieć zrobić komuś krzywdę.
Wziąłem udział w tej akcji, by rówieśnicy poznali zagrożenia czyhające na nas w sieci. Myślę, że taka akcja to świetny pomysł, szczególnie teraz, kiedy prawie całe nasze życie przeniosło się do internetu. Wierzę, że memy zwrócą uwagę moich rówieśników i dzięki nim łatwiej zapamiętają, na co powinni zwrócić uwagę, poruszając się po internecie.
Wziąłem udział w akcji Rozsądni i bezpieczni w cyberprzestrzeni, ponieważ chciałem uświadomić moim koleżankom i kolegom, jak wielki wpływ ma na nas bezpieczeństwo w sieci.
Jest moc w rozsądku i bezpieczeństwie.
Nie martw się, nie martw się, bądź bezpieczny dziś. Nie podawaj danych haseł, nie wysyłaj zdjęć. Nie martw się, nie martw się, bądź ostrożny dziś. Czytaj komunikaty i nie klikaj pochopnie. Zabezpieczaj swoje konta. Stosuj hasła trudne do odgadnięcia, które są kombinacją liter i cyfr. Wtedy na twoje konto nie włamie się nikt.
Po pierwsze prywatność, chroń wizerunek, dane i płatność, taki warunek. Dane jak adres, telefon, nazwisko, pilnuj jak kares, bo wpadniesz w łowisko. Coś cię niepokoi, to jest druga sprawa. Najważniejszy spokój to nie jest zabawa. Powiedz dorosłym, twoim najbliższym, nie bądź uległym, jesteś prawdziwszy. Bądź zawodnikiem, nie ufaj w sieci, bo jednym klikiem wpadniesz do sieci. To trzecia sprawa, się nie spotykaj, no name jak zjawa, pójdziesz i znikaj. Po czwarte szanuj, chcesz mieć szacunek, weź tu nie szpanuj, zmień wizerunek. Agresja rodzi agresję, dziś hejtujesz innych, a jutro masz pretensje.